Rolnicy i rolniczki zapraszający gości na swoje gospodarstwa muszą przekonać się, że to osoby, które odnajdą się na wsi, są w stanie uczestniczyć w codziennych obowiązkach. Bardzo do serca wzięła to sobie rolniczka Elżbieta, która od samego początku obserwuje bacznie trzech panów i nie waha się wytykać im najmniejszych potknięć. Pierwszy dzień w domu Elżbiety minął pod znakiem wydawania poleceń i upominania ich jak uczniaków. Jak pokazuje program Rolnik szuka żony, codzienność na wsi to nie sielanka i wypoczynek, a ciężka praca. Elżbieta chciała przekonać się, czy dla panów wysiłek nie jest czymś obcym. Pani rolnik przygotowała serię zadań dla zaproszonych gości. Najpierw Ryszard, Stanisław i Marek mieli zająć się pieleniem truskawek, potem poprawić stan brzegu sztucznego stawu. Każdego z nich Elżbieta uważnie obserwowała i nie omieszkała zwracać uwagę, gdy robili coś inaczej, niż ona sobie to wyobrażała. Była niezadowolona z tego, że Ryszard wykonywał jakąś pracę po swojemu. Już mnie wyprowadził z równowagi. Ja mu mówię tak, a on tak. Wyraziła nawet rozczarowanie tym, że Stanisław polubił się z innymi panami. Ostatecznie na gospodarstwie Elżbiety panowała napięta atmosfera, a ona sama była niezadowolona z trzech kandydatów. A panowie? Marek powiedział do kamery, że nie lubi takiego zachowania. Nie lubię sytuacji, kiedy jeden człowiek od drugiego wymaga, by zrozumiał go od tak natychmiast. Ja na chłopów nie krzyczę, ale jak chłop okazuje się fajfłapą, trzeba mu wytłumaczyć, powiedziała do kamery. Po co mi taki mężczyzna, który będzie tylko leżał i pachniał? Możliwe, że szukając u zaproszonych mężczyzn tak pożądanych cech jak pracowitość i zaradność, nieco się zapomniała. Myślicie, że odpuści i zechce spędzić z nimi miłe chwile, by móc lepiej ich poznać?